Witajcie. Moi drodzy, to jest zupełnie inny film niż zwykle. To nie jest odwrócona lekcja z biologii czy z jakiegoś innego przedmiotu. To jest zbiór przemyśleń. Wynik wielogodzinnych rozmów toczonych z moją żoną. Ona jest dyrektorem szkoły. Często zastanawiamy się, dokąd zmierza edukacja, dokąd zmierza, no właśnie polska szkoła. Gdzie jest dzisiaj, gdzie będzie za 10, za 20, za 30 lat, w jakiej szkole będą uczyć się nasze dzieci. Jeżeli interesuje Was ten temat, to zapraszam. W połowie XX wieku amerykański psycholog Burrhus Frederick Skinner opracował maszynę do badań na zwierzętach zwaną klatką Skinnera. W klatce umieszczano na przykład gołębia albo szczura, który po naciśnięciu dźwigni otrzymywał dozę pokarmu. Można było stosować niemal nieograniczoną ilość kombinacji różnych wariantów. Na przykład zwierzę musiało nacisnąć dźwignię tylko w wybranym momencie, choćby po zapaleniu lampki, bo jeśli zrobiło to kiedy indziej, było delikatnie rażone prądem. Największą zaletą tego wynalazku była automatyka całego procesu, łącznie z generowaniem wyników, na przykład w postaci wykresów. Zwierzę opanowało nową wiedzę i nowe umiejętności. W niektórych wariantach ptaki reagowały nawet na wyświetlane słowo, a więc rozpoznawały znaki na piśmie. Zobaczcie, jak wiele wspaniałych rzeczy nauczono gołębia. Wyobraźmy sobie, że teraz wypuszczamy go w świat, wypuszczamy szalenie inteligentnego gołębia wyposażonego w nowe umiejętności. Jego napakowany ptasi mózg doskonale wie, kiedy nacisnąć dźwignię. I co? I nic. W prawdziwym świecie jego wiedza i te umiejętności są kompletnie nieprzydatne. To, czego się nauczył, doskonale sprawdza się tylko w konkretnych warunkach. Tylko w klatce Skinnera. A gdyby taką klatkę zrobić dla ludzi, wyobrażacie sobie taki diaboliczny eksperyment? Ale zaraz, zaraz, czy my już takich klatek nie mamy? Oto zamykamy młodego człowieka na kilka godzin i zmuszamy go do pewnych zachowań, za które albo dostanie smakołyk, albo porazimy go prądem. Wtłaczamy w tym czasie ogrom informacji i za ich przyswojenie za jakiś czas będziemy karać bądź nagradzać i wyobrażamy sobie, że w ten sposób pomagamy mu wejść w dorosłość. Myślimy, że wyposażamy go w ważne życiowo umiejętności.
A to, czego tak naprawdę uczymy uczniów w szkole, to jak radzić sobie w szkole i tylko tam. Oceny, które jeszcze niedawno były wyznacznikiem sukcesu bądź porażki, oceny, które wzbudzały wielkie emocje także wśród rodziców, stają się w końcu mało istotne. Z chwilą opuszczenia murów szkoły nie ma już dźwigienek, nie ma smakołyków, a jeśli są, to kompletnie niepasujące do tego, czego latami przyzwyczajaliśmy nasze gołąbki. Zdaję sobie sprawę, że setki mądrzejszych ode mnie już dawno to rozgryzło, co boli nasz system szkolnictwa. Mamy mnóstwo ekspertów, wiele szkół, które niczym nie przypominają klatek Skinnera. Nawet prawo oświatowe mamy o dziwo całkiem znośne i wcale nie zmusza ono nas do budowy takiego środowiska nauki. A jednak szkoła wygląda jak wygląda. Nie pozostaje nam nic innego, jak wykorzystać ten system, by nauczyć się czegoś, co się realnie przyda w przyszłości i nie będzie wielkim, systemowym, zaplanowanym i konsekwentnie realizowanym marnowaniem czasu. Jeśli uczeń zaczyna dziś, w 2021 roku edukację w pierwszej klasie szkoły podstawowej, to na rynek pracy wejdzie w 35, 38. I tak szczerze odpowiedzmy sobie na pytanie, czy przygotowujemy uczniów, niezależnie od poziomu, niezależnie od przedmiotu, do pracy, do funkcjonowania, do życia w takich odległych czasach? Przecież szkoła między innymi od tego jest. Otóż nie przygotowujemy, bo nie wiemy, jak będzie wyglądał wtedy świat. Pierwszy iPhone na przykład wyszedł w 2007 roku. Zobaczcie, jaka rewolucja dokonała się przez te kilkanaście lat od premiery. To, co wiemy o przyszłości, to fakt, że zmiany przyspieszą. A my dalej zamykamy uczniów w klatce Skinnera, każąc im uczyć się o budowie pantofelka i rozmnażaniu sosny. Uczyć się tego w domu, na sprawdzian z podręcznika. To, co możemy zrobić, to przygotować na nieznane, a zatem wyposażać w takie umiejętności, które będą bazą pod inne, być może nawet jeszcze nie nazwane, no bo kto w 2005 roku słyszał o zawodzie programista aplikacji mobilnych? Jakie to są umiejętności? No, przychodzą mi do głowy trzy najważniejsze. Po pierwsze, umiejętność uczenia się, po drugie, kreatywność, ale rozumiana jako umiejętność generowania użytecznych pomysłów i po trzecie, umiejętność odpoczywania, relaksu, dystansowania. Tutaj chciałbym na chwilę przerwać, bo właśnie temat uczenia się, temat sprawnego uczenia się, efektywnego, który skróci czas, To jest coś, czym chciałbym się zająć. W opisie tego filmu powinny niedługo pojawić się linki, które pomogą w tym temacie. Jeśli ich jeszcze nie ma, to cierpliwości niedługo będą. A teraz wracamy do materiału. To moim zdaniem jest fundament, na którym powinna stać współczesna szkoła, a my, nauczyciele, musimy zacząć oddolnie ten fundament budować. Szkoła, jaką dzisiaj mamy u swoich podstaw, nie zmieniła się od XIX wieku. Wiem, wiem, mamy tablice interaktywne, pomoce naukowe, ale zobaczcie sobie stare zdjęcie gdzieś tam z klasy, taka czarno-biała fotografia sprzed 100 lat. No i tak naprawdę ona wygląda tak samo, jakbyśmy sfotografowali klasę dzisiaj. Nauczyciel przy tablicy, uczniowie w ławkach, no i zobaczcie, gdzie jesteśmy. Nic się nie zmieniło. Szkoła była genialnym wynalazkiem odpowiadającym na potrzeby ówczesnego przemysłu. Ale my teraz potrzebujemy nowego wynalazku, który odpowie na potrzeby świata, o którym niewiele wiemy. Dlaczego wybrałem te akurat trzy umiejętności? No, umiejętność uczenia się jest matką wszystkich innych umiejętności. Jeśli uczeń będzie w stanie opanować więcej w krótszym czasie, niezależnie od konstrukcji świata, będzie w stanie się dostosowywać i reagować na zmiany. Dlaczego kreatywność? Wszędzie, gdzie to możliwe, wkroczy automatyzacja. Ilość miejsc pracy dramatycznie się skurczy. Dlatego generowanie użytecznych pomysłów, taka umiejętność wyćwiczona, wytrenowana, no będzie wielką zaletą dla człowieka wchodzącego na trudny, mocno ograniczony rynek pracy. A odpoczynek? Bo będzie szybciej, bo będzie intensywniej, szum informacyjny zmieni się w hałas. Na początek chciałbym, żebyśmy zajęli się umiejętnością uczenia się. Trzeba się zastanowić, jak wprowadzić takie sposoby do współczesnej, dzisiejszej klasy, by była to realna pomoc na przyszłość. Przede wszystkim należałoby sobie uświadomić, że mamy czas, a właściwie mamy go mnóstwo. Zobaczcie, moja edukacja angielskiego trwała około 12 lat. Po kursie języka obcego trwającego ponad dekadę powinienem być niemal filologiem, a czy jestem? Od samego początku nauczyciele mogli przemycać sposoby opanowania materiału. Te sposoby mogłyby stać się naturalną częścią procesu nauki. No bo gdy zapisujemy się na jakiś kurs technik uczenia się, no musimy się tych technik uczyć, a to zajmuje czas, bywa to nieefektywne. Kiedyś jeden maturzysta na takim kursie właśnie z metod uczenia się powiedział mi: wie pan, fajne tutaj sposoby mi pan proponuje, ale nie mam czasu się ich uczyć, bo mam za dużo nauki.
I to zdanie właściwie podsumowuje wszystko. A teraz pomyślcie o tym, że ci wszyscy moi nauczyciele języka obcego mogli wprowadzać jedną technikę uczenia się rocznie. Znałbym 12 efektywnych sposobów na naukę, ale nie tylko ktoś by mi o nich opowiedział, dał mi kilka godzin na przećwiczenie. Nie, miałbym cały rok na trening każdej z nich. Czy moje umiejętności z języka by na tym straciły? Czy poświęcony czas na trening tych umiejętności uczenia się byłby kosztem podstawy programowej? No pewnie nie. A inne przedmioty, a inni nauczyciele? Gdzie są te wszystkie roboczo godziny, które spędziłem w szkole? W pierwszym punkcie każdej podstawy programowej powinno stać nie to, czego będziemy się uczyć, tylko jak mamy to zrobić. Konkretne sposoby, konkretne metody. Co z tego, że nauczyciel w pocie czoła opowie o funkcjonowaniu układu krążenia? Co z tego, że zrobi z nami ćwiczenia, zada jakąś pracę do domu, kiedy koniec końców i tak uczeń będzie musiał usiąść w domu i nauczyć się tego na sprawdzian. A jak to zrobi? Otworzy podręcznik i będzie go czytał tam i z powrotem, od zadanej strony do końca tego materiału. Czytał raz, drugi, trzeci, być może sporządzi jakieś notatki, to już byłoby naprawdę dużo, ale większość z nich będzie biernie czytać tekst, który jednym uchem wpadnie, a drugim wiadomo wyleci i być może na ten sprawdzian nawet go napisze na trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę. A zastanawialiście się kiedyś, czemu odpytka jest zwykle z trzech ostatnich lekcji, a sprawdzian nie może obejmować materiału na przykład, nie wiem, sprzed roku albo 2 lat? W sumie dlaczego? Skoro tak dbamy o wyniki naszych uczniów, tworzymy tabelki, wykresy, przypominam genialną klatkę Skinnera, to dlaczego boimy się odpytać w czerwcu z trzech ostatnich lekcji październikowych? Bo nie jesteśmy głupcami. Wiemy, że uczniowie nic nie pamiętają. I ja się pytam, po co to wszystko? Dzięki wielkie, że dotarliście aż tutaj. Jeśli macie własne przemyślenia na temat szkoły, jeśli czujecie, że popełniam błąd w tym myśleniu i ja, i moja małżonka, pozdrawiam Anię serdecznie, to też dajcie znać. Temat jest otwarty, temat jest po prostu dyskusją. Do następnego razu.